Historia humoru to nie jest prosta rzecz. Przede wszystkim dlatego, że nasz stosunek do przeszłości jest poważny. Postrzegamy naszą przeszłość jako pomnikową, zimną, zakurzoną, wymagającą ostrożności, pielęgnacji. Zwłaszcza kiedy czasy są ciężkie, wtedy na komedię, na historię i komedię nakładamy ten kaganiec nie wypada. I ja teraz właśnie zmagam się z takim kagańcem, bo chciałem się podzielić refleksją na temat pierwszego polskiego żartu, czyli żartu, który powiedział Polak do Polaków. Tak się składa, że to żart z wyprawy Bolesława Chrobrego na Kijów. Bolesław Chrobry uderza w bramę kijowską i mówi, że tak jak uderza w tą bramę, tak posiądzie córkę kijowskiego księcia i posiądzie ją tylko na jedną noc. No cóż, śmieje się, Gall Anonim, który opisuje tą scenę, twierdzi, że król powiedział to śmiejąc się. Co więcej, właśnie ów Gall Anonim, który opisuje tą historię kilkadziesiąt lat później, uważa, że król powiedział to wcale dowcipnie. Także śmieją się i król, i jego otoczenie, i późniejszy kronikarz, i otoczenie kronikarza. No cóż, pierwszy polski żart jest trochę żenujący, no ale miejmy nadzieję, że przed polskim żartem jeszcze wiele, wielka, wspaniała historia. Natomiast mieszkańcom Kijowa życzmy, żeby radość i śmiech wróciły tam jak najszybciej.